Cześć! W dzisiejszym odcinku regulacja gaźnika, teoria, praktyka na przykładzie gaźnika ze śrubą L, H i T. Chciałbym oczywiście również pozdrowić Piotrka z RP Garażowo, serdecznie polecić jego kanał. Pozdrowienia, Piotrek. Więc zaczynamy teraz omawianie regulacji gaźnika. Mamy gaźnik, tutaj jest akurat na przykładzie Husqvarny, ale naprawdę to jest uniwersalna regulacja gaźnika. Możecie wyregulować tak każdy gaźnik w swojej pilarce czy też kosie o tym schemacie śrub. Dlaczego robimy to nie na pilarce? Dlaczego nie robimy to tylko teoretycznie? Chodzi o to, żeby było mi łatwo tłumaczyć, było mi to łatwo pokazać, żebyście widzieli to, co robię. Macie już więcej odcinków moich, do których zachęcam, żeby zapoznać się z teorią, żeby zapoznać się, jak to wygląda w praktyce. Jednak kiedy pokazuję wam w praktyce, jest problem, bo pilarka hałasuje, ja muszę też się skupić na regulacji. Kiedy omawiam wam tylko teorię, ciężko jest sobie też pewne rzeczy wyobrazić. Tutaj na przykładzie tego najczęściej spotykanego gaźnika, w sensie chodzi o LH i śrubę regulacji obrotów T lub też w niektórych modelach pilarek LA, pokażę Wam, jak reguluje się gaźnik. Mamy teraz przykładowo ustawiony ten gaźnik, dajmy na to pilarka tak chodziła. Nie chce Wam chodzić, coś tam się zaczęło dziać lub po prostu macie nowy gaźnik po montażu i też należałoby go deregulować. Lub też, nie wiem, pożyczyliście pilarkę i nie wiem, teść, sąsiad, brat rozregulował Wam gaźnik i pilarka Wam strajkuje. Co robimy? Tak, mam nadzieję, że będzie dobrze widać mniej więcej położenie śrub. Chyba jest to widoczne. Kadr jest taki, a nie inny, bo też chcę, żebyście widzieli ten śrubokręt. Warto wyposażyć się w podobny śrubokręt lub na zwykłym śrubokręcie sobie zaznaczyć punkt wyjściowy, żebyście widzieli, ile obrotów dokonać takim śrubokrętem lub ile obrotów takim śrubokrętem dokonaliście. Ułatwi Wam i przyspieszy to regulację. Może być to właśnie taki specjalny śrubokręt z takim znacznikiem lub też choćby z jakimś znakiem charakterystycznym, choćby napis, tudzież możecie sobie naciąć w jakimś charakterystycznym punkcie jakąś kreskę, nie wiem, zrobić kreskę markerem. Co będziecie mieli pod ręką, jak będzie Wam wygodniej. Pilarka Wam nie odpala, źle reaguje na gaz. Więc co? Ile, co i jak jest wykręcone, wtedy Wam jest to niepotrzebne, no bo nie wiem, ktoś Wam pokręcił, zaczynacie od nowa lub macie nowy gaźnik. Co robimy? Wkręcamy śrubę, już mam akurat chyba wkręconą, śrubę L i śrubę H. Do końca.
W tym momencie obydwa wkręty dla dysz są wkręcone na maksa. Teraz może tak od podstaw. Na dole, w tym oto miejscu, mamy śrubę T, tudzież LA od regulacji biegu jałowego, wolnych obrotów. Jest to wkręt stożkowy, który po prostu podpiera Wam przepustnicę. Nic więcej. Tym nie regulujecie żadnego składu mieszanki. Tą śrubą możecie sobie kręcić do woli. Możecie zawsze, nawet gdy nie posiadacie umiejętności, wiedzy, możecie sobie to regulować w każdej chwili, kiedy pilarka Wam chodzi zbyt na wysokich obrotach lub Wam przegasa. Możecie mieć śrubokręt, że tak powiem, w kieszeni, wyciągacie sobie śrubokręt i sobie regulujecie tym wkrętem tak, by pilarka Wam nie gasła i na tyle wysokie obroty, bo one Wam nie zaszkodzą tej pilarce. To jest kwestia gustu, ktoś lubi wolniejsze obroty, ktoś lubi takie obroty, jak powinny być, ktoś lubi nieco wyższe obroty w pilarkach, ona wtedy tak jakby szybciej startuje. Chodzi o to, żeby Wam łańcuch się nie kręcił i to wszystko. I to są wymagania dla tej śruby. Czy ustawicie 2700, czy ustawicie 3000, czy ustawicie 3300, naprawdę nie będzie miało to w tym momencie większego znaczenia, praktycznie żadnego znaczenia dla eksploatacji pilarki. Następnie ze strony tutaj prawej mamy wkręt H. Jest to wkręt odpowiadający za wysokie obroty pilarki, który jest bardzo istotny, bo jeżeli przesadzicie z regulacją tego wkrętu, to może dojść do zatarcia pilarki. I teraz to jest bardzo istotne. Najlepiej ustawiać to pod obrotomierz lub jeżeli ktoś już sobie poćwiczył, ma wprawione ucho i obejrzał wszystkie moje materiały, może spróbować sobie taką śrubę wyregulować sam. Oczywiście byłoby fajnie przy jakiejś najbliższej okazji zweryfikować takie ustawienie, by nabrać oczywiście wprawy i doświadczenia. Później będzie już łatwiej, nabierzecie pewności i no i co? Próbujcie, uczcie się, no to jest fajne, naprawdę. Polecam. I to tak jak mówiłem, śruba wysokich obrotów. Z lewej strony mamy śrubę L, jest to śruba wkręt niskich obrotów. I tą śrubą nie zepsujecie pilarki, tym wkrętem. Jedyne co, możecie sobie zepsuć jej pracę, czyli tak, jeżeli pokręcicie tą śrubą lub będzie ustawiona niewłaściwie, pilarka może Wam wchodzić na obroty zbyt wolno, może Wam nie odpalać zimna, może Wam ciężko odpalać ciepła, może Wam się przylewać lub słabo reagować na gaz rozgrzana lub też zimna. Tu regulujecie skład mieszanki na wolnych obrotach. I teraz zaczynając, jakbyśmy chcieli regulować ten gaźnik, tak? Wkręcamy te śruby, te wkręty do oporu, oczywiście szczuciem, palcami. Tak jak widzicie, tutaj też znacznik na śrubokręcie. Ta śrubka jest lekko tak na godzinie 11 i liczycie sobie te obroty, tak? Jeżeli gaźnik był ustawiony oczywiście poprawnie przy wkręcaniu. Czyli przyjmijmy na to, że tak sobie ustawię na oko, nie?
Dajmy na to, że chcecie tylko wyczyścić gaźnik. Do tej pory pilarka wam chodziła dobrze i nie było z tym problemu. Chcecie wyczyścić gaźnik, do prawidłowego czyszczenia gaźnika należałoby wykręcić te wkręty, więc wkładacie sobie taki śrubokręt z oznaczeniem i liczycie sobie obroty. I wkręcamy. I liczycie sobie. W tym momencie to akurat za mało odkręciłem, tutaj jest około pół obrotu. Od tego położenia, tak po ukosie, do tego położenia. Czyli wkręt z prawej strony jest to wkręt H, pół obrotu. Zapiszcie to sobie. Teraz wkręt L. W tym momencie śrubokręt jest na godzinie tutaj 9 i wkręcacie. I liczycie sobie obroty. Aha, godzina trzecia. Pół obrotu. I w tym momencie zapamiętujecie to, wykręcacie te dysze. Nie pomylcie tych dysz. Oczywiście nie w każdym gaźniku idzie je pomylić, ale nie pomylcie tych dysz. Opiszcie sobie je, odłóżcie w bezpieczne miejsce. Tak, żeby wam też nie spadły, może wtedy ulec uszkodzeniu stożek takiego wkrętu i w tym momencie będziecie szukali, szukali, dlaczego maszyna wam pracuje niepoprawnie i nie znajdziecie przyczyny. Będzie jakieś minimalne uszkodzenie na stożku i no będzie problem, naprawdę będzie problem, nawet jak przeniesiecie ją do fachowca, to będzie szukał, kręcił, w końcu wymieni wam gaźnik, nie będzie wiedział, o co chodzi, jak się nie przypatrzy, a gołym okiem może nie zauważyć nic. I teraz to do czyszczenia gaźnika. Ale okej, jak ustawiamy teraz gaźnik, jeżeli chcemy, bo wiadomo, tu wykręcacie sobie i tam dalej demontaż taki, czyścicie sobie. Teraz tak, żeby rozpocząć regulację, to ustawiamy tak zwane ustawienia uniwersalne. One sprawdzają się w większości pilarek, czyli obydwa te wkręty, zarówno wkręt H, on teraz jest na godzinie 10, odkręcacie go obrót, czyli tak, godzina 10 ten i jest pełny obrót. Ten jest na godzinie w tym momencie trzeciej, czy tam dziewiątej i tak samo. Pół i raz, tak? Widzicie śrubokręt, jak ja to robię, tak? I w tym momencie to są takie ustawienia uniwersalne, po to, by udało wam się uruchomić pilarkę. Procedura tak jak w waszej pilarce, tak? Czyli wyciągacie ssanie, to ciągnę już było u góry, ono poszło do góry, tak? Ja to jeszcze schowam, bo to chyba już niekompletne, to wszystko tak nie działa, bo nie ma tutaj wszystkiego, ale tak wyciągacie ssanie, tu dajecie sobie do góry, żeby pilarka wam odpaliła. Uruchamiacie sobie pilarkę. Ciągniecie raz, drugi, trzeci. Pilarka powinna wam się odezwać. W tym momencie chowacie sobie ssanie i próbujecie odpalić na półotwartej przepustnicy gazu, tak? Czyli przepustnica powinna być zblokowana, tak? To powinny być zawsze te podwyższone obroty. Ciągniecie raz, drugi za sznurek i pilarka powinna się odezwać. Jeżeli już pracuje, mówimy tu o regulacji sprawnej pilarki, tak? Bo jeżeli to sprawna pilarka, to ona pracuje. Nie będę tu omawiał wad, co i jak i dlaczego. Może w przyszłym odcinku, jeżeli będą pytania i poprosicie mnie o taki odcinek i konkretne pytania, to zrobię taki odcinek na waszą prośbę i tam odpowiem na pytania, omówię, oczywiście jeżeli będę potrafił.
I pilarka odpala wam. No nie ma opcji, jeżeli sprawdza wam odpala. Jeżeli wam już nie odpala na takich ustawieniach w ogóle i coś tam ją boli na tym podwyższonym gazie, coś jest nie tak. Ale przyjmijmy, że pilarka sprawna, odpaliła. Dodaliście gazu, pilarka zgasła. Ok, próbujecie jeszcze raz. Odpaliła, pilarka zgasła znowu. Obroty są zbyt małe. Przystępujecie do regulacji wkrętu tutaj T. Podwyższacie obroty. Możecie zrobić to dość tak na oko, nie? W tym momencie jest tutaj godzina 11 i sobie robicie na przykład obrót. Tak, czyli z powrotem kręcicie do godziny 11. Mamy godzinę 11, obroty są podwyższone, w tym akurat egzemplarzu kręcimy zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli w prawo, obroty są podwyższone. Ponawiacie uruchomienie tego silnika z podwyższonymi obrotami bez ssania. Pilarka odpala, dodajecie gazu, pilarka powinna pracować. Jeżeli pracuje na dużych obrotach, obraca Wam się łańcuch. Ok. Regulujecie delikatnie ten wkręt, tak żeby łańcuch przestał Wam się obracać. Jeżeli dodajecie tego gazu w tym momencie i pilarka Wam gaśnie, tak, czyli zdławiła się, zaharczała i po prostu zgasła. W tym momencie należy szukać problemów w wkręcie tutaj, jakby to powiedzieć Wam, bo się mylę, we wkręcie L, tak, czyli z lewej strony, bo myli mi się, bo to jest różnie, lewa strona. I w tym momencie, jeżeli pilarka Wam zgasła, wkręcąc wkrętem L w prawo, czyli zakręcając ją, dokręcając ją, zmniejszacie ilość paliwa kosztem powietrza. Jeżeli pilarka Wam się dławi na zimno po dodaniu gazu, najczęściej przyczyną jest zbyt mała ilość właśnie paliwa. Pilarka jest zimna i potrzebuje nieco paliwa. Więc w tym momencie takie ruchy bezpieczne, takie pierwsze ruchy, tak, regulacyjne, ja zawsze dokonuję o ćwierć obrotu. W tym momencie jest wskaźnik na godzinie trzeciej, więc odkręcam w lewo wkręt L po to, by zwiększyć dawkę paliwa na starcie. Jeżeli pilarka jest sprawna, ponawiacie proces uruchomienia, możecie znowu wyciągnąć dźwignię ssania po to, żeby załączyć przepustnicę, tutaj otworzyć przepustnicę, ale ssanie cofacie, tak? Bez ssania już, bo pilarka już odpalała i chodziła wam. Odpalacie, pilarka powinna pracować niemalże idealnie. Jeżeli dodajecie gazu, powinna już ładnie wchodzić na obroty. Jeżeli to się powtórzy, pilarka znowu zgaśnie, możecie dać jeszcze ćwiartkę. I w tym momencie już tak zostawiacie i w tym momencie rozgrzewacie pilarkę. Oczywiście rozgrzewacie ją bezpiecznie, czyli nie idziecie w grube kloce i tniecie już, bo już odpaliła i hura i jedziemy. Nie. Rozgrzewacie ją delikatnie, parę gałązek, niech sobie tak chwilkę popyrka, parę przygazówek, coś lekkiego. Instrukcje zalecają 10 minut takiej pracy. Oczywiście robicie tą rozgrzewkę z założoną pokrywą, która zapewnia, jak już zawsze wspominam, wentylację waszej obudowy, waszego cylindra, tak? Bo tutaj właśnie działa to akurat w Husqvarnie, tutaj jest specjalna dysza kierująca powietrze.
I ta cała cyrkulacja wokół cylindra, dysza ta nazywa się deflektor. I to wszystko jest bardzo istotne, by ta pokrywa tutaj była założona. I pilarka Wam pracuje. Macie już tą pilarkę rozgrzaną. Obroty wzrosły lub spadły. W międzyczasie możecie sobie regulować w czasie tych prób i rozgrzewania dalej wkrętem T. Tak, żeby pilarka chodziła, jakby powiedz, na obrotach przez Was ulubionych, bym wręcz tak powiedział. Tak, tu macie dowolność, aby się łańcuch nie kręcił. Macie to wszystko doregulowane, przystępujecie do regulacji wkrętu L, który znajduje się tutaj w tym gaźniku z strony lewej. Na pracującej pilarce zaczynacie wkręcać ten wkręt. Pomalutku, pomalusieńku, pomalusieńku. I w tym momencie albo podpinacie obrotomierz, albo jedno i drugie i słuchacie tej pilarki. I kręcicie sobie, skręcacie. Poszło ćwierć obrotu, jeszcze ćwierć i w tym momencie obroty pilarki już, po cały czas jak zaczęli się kręcić tą śrubą, powinny wzrastać. Wzrastać, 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 wzrastać. Zbliżacie się do 3/4 obrotu, zakładamy. Oczywiście te różnice, te obroty mogą być różne, tak? W zależności jak macie ustawiony już swój gaźnik wstępnie na to, tak, żeby pracowała pilarka, bo ta śruba może być wykręcona również dwa obroty. Macie już zużyty gaźnik, macie już jakieś niedomagania w układzie, może być to dwa obroty, tak? Więc, ale chodzi o to, cofacie, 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 nieważne ile, słuchacie, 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 aż obroty pilarki będą jak najwyższe. Macie już jak najwyższe te obroty tej pilarki, ale nie jesteście pewni, czy to są już najwyższe, więc kręcicie dalej. I w pewnym momencie pilarka powinna mieć już za mało paliwa, by pracować, bo to jest wkręt od wolnych obrotów, od dyszy wolnych obrotów. I w tym momencie, jak ona już wam się zaczyna znowu, te obroty znowu zaczynają spadać, cofacie. I tak jak ja tu kręcę, to są czasami bardzo nieduże ruchy. I znowu ćwierć obrotu w lewo. I widzicie, obroty są duże, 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 ale jeszcze kręcicie. I znowu spadają. Więc cofacie dokładnie na przykład 2 minuty, 3 minuty, 4 minuty. I znowu patrzycie, są duże obroty, ale jeszcze próbujcie, minutkę jeszcze, jeszcze. Opatrzycie, słuchacie lub patrzycie na miernik, obroty spadły. To trzeba zrobić tak dokładnie, trzeba się na tym skupić. Więc jeszcze raz, delikatnie, delikatnie w lewo. I w tym momencie pilarka ma najwyższe obroty, wysłuchaliście to. Ten proces możecie sobie powtarzać do skutku, aż będziecie pewni, jeżeli nie macie miernika, że to są najwyższe obroty. Możecie przy tym obserwować sobie, jeżeli nie macie obrotomierza, jak obraca wam się łańcuch, tak? Bo nie robicie tej regulacji, o, zapomniałem dodać, na zablokowanym łańcuchu. Pilarka musi pracować swobodnie. W tym momencie, jeżeli macie te ustawienia już, o którym wam mówiłem, i uchwycone te największe obroty, instrukcja Husqvarny przewiduje, i nie tylko, bo to jest bardzo udana instrukcja, cofacie ćwierć obrotu, czyli wykręcacie w lewo, zwiększając dawkę i obroty pilarki powinny wyraźnie spaść. I w tym momencie macie, zgodnie z książką, ustawioną swoją maszynę. Jeżeli pilarka jeszcze na tej ćwiartce będzie przebierać, pracować troszkę jakby nierówno, obroty będą dość wysokie, możecie jeszcze coś tam ruszyć, ale na tę chwilę zostawiamy, bo obroty są ustawione. Korygujecie te obroty wtedy wkrętem T, tak, podpórkowym, kołeczkowym. Jeżeli te obroty fajnie Wam spadną i pilarka pracuje ładnie, następnie przystępujemy do ustawienia wkrętu H. I wkręt H reguluje się bardzo podobnie, lecz troszeczkę inaczej. Tu regulacji dokonujemy nadal na rozgrzanej pilarce, lecz już koniecznie z założoną osłoną. To troszkę utrudnia regulację, czasami trafienie nad śrubokrętem we wkręt, ze względu na to, że no niestety trzeba tej regulacji zgodnie z na słuch przede wszystkim, tak? Bo jeżeli macie miernik, to sobie możecie tam bawić się. Nie, że sobie tam powiedzmy przyłożycie miernik, ruszycie, przyłożycie miernik, ruszycie, nie? I tam z założoną obudową, tak jak ja to robię. Ale w sytuacji, kiedy chcecie ustawić to na słuch, oczywiście miernik też możecie mieć cały czas podpięty, bo tu sobie słuchacie i też możecie patrzeć przy regulacji wkrętu L na miernik, na łańcuch i słuchacie, tak? Bo się uczycie. Być może miernik pożyczyliście tym razem, następnym razem go nie będziecie mieli, więc warto wyrabiać sobie ucho. I teraz wciskamy gaz, jeśli chodzi, już przystępujemy do regulacji wkrętu H, gaz na maksa. Wkręcamy gaz na maksa. I jeżeli te obroty są wysokie, bo powinny być, zaczynacie ten wkręt wkręcać. I też bardzo delikatnie, cały czas maksymalne obroty. Operacja taka według zaleceń Husqvarny nie powinna przekraczać 10 sekund, tak? Czyli pilarka nie powinna pracować więcej w czasie regulacji na wątpliwej mieszance, w jedną lub wiadomo, w drugą stronę, dłużej niż 10 sekund, bo regulujecie teraz, tak? Czyli 10 sekund, około 10 sekund, wiadomo, nie <laughs> robicie tego saperem, ale wiadomo, żeby nie piłować czasem takiej pilarki czy tam kosy pół minuty. Delikatnie, delikatnie wkręcacie, wkręcacie, wkręcacie i słuchacie, aż silnik zacznie pracować gładko. Zaczyna wyć, dajmy na to w tym miejscu, już chodzi bardzo gładko, wkręcacie dalej. I teraz niektóre silniki zaczną w tym momencie spadać z obrotów, dławić się, będą pracowały całkowicie już na ubogiej mieszance, na sucho, będzie brakowało im mocy. Jednak nie wszystkie silniki tak reagują i to już jest indywidualne dla typu silnika, gaźnika i ogólnie dla waszego urządzenia, tak? Jeżeli urządzenie wam zacznie przygasać, to szybciutko, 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 szybciutko wracacie do tych maksymalnych obrotów, tak? I robicie na przykład przerwę, odpoczynek, pilarce niech sobie pochodzi na wolnych obrotach, dosłownie 15-10 sekund. I jeżeli tak powtarzacie operację i dalej kręcicie, kręcicie, pilarka wyje na maksymalnych obrotach, to są maksymalne obroty, jeżeli macie na przykład tutaj pół obrotu, ustawiliście tak, że ona pracuje gładko, to ona wykręca tyle, ile może. Dlatego chodzi o to, żeby pilnować tego czasu 10 sekund i chodzi o to, żeby mieć tutaj założoną właśnie osłonę i tyle, no. I kręcicie dalej, kręcicie dalej, kręcicie. Tak jak ja, patrzcie sobie. Kręcicie, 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 tak. Nieważne ile, nieważne ile. Ja tam teraz wam nie każę tego liczyć. I widzicie, że pilarka zaczęła w tym momencie, czyli przykładowo na godzinie 9, ja sobie już ten, zaczęła już czterotaktować. Czyli zaczęła, że tak powiem, zachrypła, przestała chodzić gładko. I teraz robicie podobnie jak w wkręcie L, czyli delikatnie cofacie i teraz już musicie same pojedyncze minuty wyłapać. Czy pilarka już zaczyna chodzić gładko? Dajmy na to na godzinie 11 zaczęła chodzić gładko. Okej, chodzi znowu gładko, no to jedziecie. Patrzycie, idziecie z powrotem do 9 i znowu na 9 zachrypła. Cofacie dosłownie minutę, patrzycie, na 10, o, jest gładko. Wychwyciliście godzinę 10, na godzinie 10 jest gładko. I w tym momencie też instrukcja Husqvarny przewiduje, że od tego momentu robicie ćwiartkę obrotu. Czyli najlepiej zrobić teraz nawet przerwę tej pilarce, żeby nie była za długo, żeby nie chodziło na tych obrotach zbyt długo. Znowu 10 sekund przerwy. Znowu dodajecie gazu na pełno, na full. Słuchacie, czy pilarka chodzi gładko. Weszła na maksymalne obroty i robicie ćwiarteczkę. I pilarka powinna pięknie zaczterotaktować i w tym momencie macie ustawiony gaźnik bezpiecznie dla swojej pilarki, nic się nie powinno z nią stać. Obroty z reguły, jak tak reguluję, są delikatnie niższe dla pilarek profesjonalnych niż zaleca producent. Dla pilarek takie, które się kręcą niżej, około 12 tysięcy, 12,5 tysiąca, 13 tysięcy, trafia się praktycznie w sedno. Jeśli chodzi o urządzenia chińskie, w zależności jak to reaguje i tak dalej, czasami trzeba dać jeszcze ćwiarteczkę, żeby było słychać wyraźne czterotaktowanie takiej maszyny. I w tym momencie macie ustawione wkręt H. I na tym kończymy regulację gaźnika od ręki. No i co? Macie ustawiony gaźnik, cieszycie się. I ja też się cieszę. Jeżeli Wam to pomogło, no to super. Jednakże, żeby zweryfikować sobie teraz poprawność takiego ustawienia, co? Na drugi dzień uruchamiacie sobie zimną pilarkę. I teraz tak, jeżeli już mieliście ustawiony wkręt T, wkręt H i wkręt L, to wkręt H, on już jest ustawiony poprawnie, nim się już nie musicie zajmować. Wkręt T też, wiadomo, pilarka Wam chodzi poprawnie, obroty się zgadzają, łańcuch się nie obraca, pilarka Wam nie gaśnie, nie podskakuje zbytnio, bo zbyt wolne obroty są niezdrowe dla wału korbowego więc i łożysk, więc lepiej dać odrobinę większe obroty niż zbyt małe. Niech ta pilarka sobie troszeczkę pyrkocze. I teraz tak, jeśli chodzi o wkręt L, możecie dokonać delikatnej korekty. Jak to rozpoznać? I to jest takie fajne ustawienie, że na drugi dzień uruchamiacie pilarkę zimną, standardowa procedura, i dodajecie gazu. Tylko nie od razu, że tak powiem, palnik, tak, bo nie o to chodzi, to z żadnym urządzeniem tak się nie postępuje.
Odpalacie, pilarka pracuje na podwyższonych obrotach, przykładowo 10 sekund, dodajecie gazu, pilarka schodzi z podwyższonych obrotów, jeżeli pracuje ładnie i równo, nie zgasła, to oznacza, że wkręt T jest ustawiony poprawnie, obroty macie dobrane właściwie. I teraz jeżeli Wam będzie ona pracować dalej, to regulujecie, możecie sprawdzić ustawienia właśnie śruby L. I polega to na tym, że jak dodacie gazu, to dobrze ustawiona pilarka, tak jak są dobrze ustawione markowe pilarki, są ustawione tak optymalnie, tak, żeby tego paliwa nie było ani za dużo, ani za mało. Po dodaniu gazu w ciągu pierwszych 15-20 sekund pracy pilarki, czy tam silnika dwusuwowego w waszej kosie, pilarka powinna się zdławić. Także dodajecie gazu, ona nie powinna zgasnąć, ale powinna się zdławić. Nie chce wejść na obroty. Odpuszczacie jej, robicie jeszcze raz taki zabieg, czyli dodajecie gazu, może się zdławić na przykład jeszcze drugi raz, ale już za trzecim razem powinna pójść, a za czwartym na pewno. Jeżeli zimna pilarka z samego rana wam tak zrobi, czy tam zimny silnik w waszej kosie, czy tam pile, to jest jak najbardziej prawidłowy objaw. I tak macie tą śrubę ustawioną dobrze. Jeżeli ten objaw dławienia się będzie się powtarzał dłużej i ta pilarka nie będzie wam chciała wchodzić na obroty, na przykład dopiero po minucie takiej zabawy, czy po 30 sekundach takiej zabawy i się okazuje, że ta pilarka się dławi, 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 ale jak się wam rozgrzeje, to wchodzi wam dobrze. To należy tą śrubę jeszcze delikatnie, delikatnie po 5 minut sobie doregulowywać. Jeżeli pracujecie z taką pilarką codziennie, to tak, dzisiaj dajecie 5 minut i okej. Przykładowo idziecie na obiad, odpalacie już prawie zimną pilarkę, okazuje się, że znowu wam się dławi. Zbyt bardzo. I jeszcze 5 minut. Znowu na przykład idziecie sobie na kolację, przychodzicie z powrotem, uruchamiacie pilarkę, czy po jakiejś dłuższej przerwie uruchamiacie tę pilarkę tego samego dnia. Odpaliliście, chodzi już fajnie, znaczy, że jest ok. Jeżeli będziecie wykręcać tą śrubę L, ten wkręt L, w lewo, czyli zwiększać mieszankę paliwową, obroty będą wam spadać. W tym czasie, jeżeli tu zrobicie te 5 minut, prawdopodobnie będziecie musieli dokonać regulacji wkrętu T, czyli obrotu biegu jałowego, bo pilarka może wam gasnąć, obroty powinny się obniżyć. Jeżeli teraz tak, skończycie sobie pracę, na drugi dzień odpalacie i pilarka powinna już po takiej regulacji i dniu pracy, jak sobie tutaj zrobi się korektę na wkręcie L, powinna pracować wam pięknie, powinna się odpalić. Pierwsze dodanie gazu mogłaby się wam zadławić, ale już drugie, trzecie dodanie gazu powinna ładnie wejść na obroty z delikatną chmurką dymu. I to jest ustawienie idealne. Teraz tak, dodatkowo jeżeli ustawialiście na obrotomierz wkręt H, regulację wkrętu H, to nie ma problemu, tak? Macie ustawione zadane obroty, sprawdziliście sobie na ciepło, na zimno, pilarka osiąga zadane obroty, nie przekracza ich po rozgrzaniu. W tym momencie macie z głowy, jeżeli ustawiacie tę pilarkę na słuch, warto sobie Zajrzeć, odkręcić świecę po takich kilku godzinach pracy, nawet godzinie czy pół, jak wygląda świeca. To da Wam pewne bezpieczeństwo, bo jeżeli świeca będzie całkowicie biała, wypalona, to oznacza to, że wkręt H, mimo że reguluje się na słuch i zastosowaliście się do moich wskazówek, może być ta mieszanka dość uboga. Warto wtedy jeszcze 5 minutek odkręcić ten wkręt w lewo, żeby ta mieszanka była bogatsza. Jeżeli świeca ma kolor jasnego karmelu, kawy, kakao, to jest jak najbardziej wszystko ok, nic nie musicie ruszać, możecie pracować, można powiedzieć, taką pilarką bez obaw, wszystko jest w porządku. Jeżeli się okaże, że taka świeca po takim odkręceniu będzie czarna, zasmarkana, wilgotna, dużo nagaru, dużo sadzy na elektrodzie, w koło, no to należy niestety tą mieszankę zubożyć. I tu mówimy o standardowej procedurze, nie, że tam lejecie 1,25 czy coś, bo wiadomo, że to jest bogata mieszanka. Mówimy to już o takiej pilarce dotartej, na normalnej mieszance, na dobrym oleju i o sprawnej pilarce. Co jest jeszcze bardzo istotną sprawą przed regulacją i tak jak Wam mówiłem, takie podstawy. No na końcu to powiem, no ale niestety. Czystość filtra powietrza. Filtr musi być czysty. Nie ma innej opcji, czyli jeżeli przystępujecie do jakiejkolwiek regulacji, kręcenia, grzebania w gaźniku, filtr musi być czysty. Zadawajcie pytania pod filmem, chętnie odpowiem. Jeżeli chcecie wiedzieć coś jeszcze, czego nie dopowiedziałem lub było niezrozumiałe, chętnie odpowiem na Wasze pytania i wytłumaczę. Myślę, że ten odcinek rozwiąże Wam wiele, wiele problemów, jak i co z takim gaźnikiem. Tak jak mówiłem, wkręt H macie już ustawiony, wkręt N macie ustawiony, wkrętem T sobie tylko korygujecie. Co, życzę Wam tylko, żeby Wasze pilarki i kosy pracowały pięknie. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, hej!